Siemano mordy!
Lam Games. Mizon Pajdak. Leci wykonać misję u Reja. Reja, Reja, dobrze powiedziałem.
Rej, rej, kolejna misja u Reja.
Chyba... Chyba ostatnia już.
Miejmy taką nadzieję.
Bo u niego misje mi się średnio podobają.
Gasoline. Gasoline.
Co zastanawiasz się, co jest gazolin?
Nie, zastanawiam się, skąd mi się to kojarzy.
Nie wiem, z czym się...
Pewne piosenki z zespołu Guns N' Roses.
Gazolin?
Aha, była tam taka wzmianka. Chyba w Night Rain nawet.
Boże. No, wyszedł z kibla, już się wysrał.
<laughs> To chyba miał jakieś zatwardzenie czy coś.
Rozwolnienie.
Rozwolnienie.
Zatwardzenie tak się nie możesz wysrać.
To może się nie mógł wysrać.
I siedział na kiblu cały czas.
Mhm.
Rób misję.
Okej. Znowu nie, wie, nie wiemy co, o co chodzi w tej misji, ale dobra.
Masz ugrać policyjny boat. Łódkę.
Boat. Oh shit. Boat, mówisz? Mój boat?
Boat, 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 boat.
Oh no, no, no. Tak, gdzie ta łódka jest?
No w dokach, jedź prosto.
Dobra. Okej. Tak, w kulki mnie załadowali, bo to nie tu.
A gdzie niby?
Nie wiem.
Dopłyń sobie inną łódką tam.
No, weźmiemy tego Predatora.
Przecież jest tu policja boat.
No właśnie. O, paczuszka!
O!
Ha.
No i takim oto sposobem żeśmy się dorobili kolejnej już ósmej sekretnej paczki.
Zostały jeszcze tylko dwie. I będziemy mieli broń. A do zebrania jest sto paczuszek.
Ej! Dobra łódka!
Dobra, szczytowałem grę, ale...
A, bo oni chcieli, żebyś z Portlandu wziął to, wiesz o co chodzi, z pierwszej tej.
Mhm, rozumiem. Czy ja dobrze płynę? Chyba tak.
Słuchaj, no jakoś dopłyniesz chyba tam.
No.
Wkurza mnie to gibanie się.
Mnie też. O, pamiętam, że tu też paczka gdzieś była. Tutaj na tym mono. Zaraz zobaczycie. O, widzicie?
No jest paczka.
Jest paczuszka. Tak, tam możecie zdobyć kolejną paczkę.
Kiedy się zdobędziemy?
Kiedyś.
Nie rozbij się o górę lodową. Będzie powtórka z Titanica. Ej.
Czy ja tam dobrze widziałem drugą paczkę? LOL. Nie.
Nie, <laughs> źle widziałeś drugą paczkę.
Ale zdawało mi się, że tam była paczka, no.
Wyglądała jak paczka, no.
Skurw.
A propos Titanica, to słyszałeś o tej replice?
Tak, tak, w Chinach jakiś ziom sobie zamówił.
No. Dobry typ. Wygląda jak, kurde, no...
Jak Titanic, no.
Jak wzorowa kopia Titanica. Mam nadzieję, że nie będzie takiej kraksy jak...
Po, powtórki.
Tak. O.
No słuchaj, mordo, jedziemy tą, płyniemy tą łódką.
Nie wiadomo gdzie.
Nie, już wiemy.
O, cześć.
Co? Kill him?
No Rachel.
Aha.
Patrz, jaką łowi rybę.
Dobre?
<laughs>
<laughs> Da się, da się.
Kurde. Okej, o. Ma tą samą łódkę co my.
Dobra, damage go. Nie podjeżdżaj za blisko, może rzucić.
Wiem, bo mam peczuszki. Huh.
No ale już niedaleko sukcesu.
Ciężko się tym sterowało. Bo jak chcesz skręcić, to jeszcze musisz dodać do tego trochę gazu, wiesz, żeby tak...
Tak, żeby on zatrybił.
No i tak to jest. Zginiesz?
Tak dalekiego zasięgu to te pukawy nie mają chyba.
Boisz się?
Uważaj!
Właśnie tego się boję, że...
Jezu! Jezu!
Aha. A, to ułatwił nam zadanie.
Teraz zanim ty wysiadłeś już.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja wysiadłem, on ucieka.
No, <laughs> strzelaj już.
On ucieka.
Aha.
Aj!
Dobra, no.
Chodź ty suko marna, chodź, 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 chodź.
Strzelaj, strzelaj, już możesz. I mission passed.
Frajerze. Aaaa!
W ogóle zobacz, co się wydarzyło.
Co?
Kolejny telefon. I nie koniec misji Jureja.
Ale to... Nie, ten, ten telefon jest w tym pierwszym mieście, możemy...
Nie ma bata, to nie o to chodzi.
No. Tak, o to chodzi.
O to chodzi? To jedź ogarnij, który to jest telefon.
Tak, to z pierwszego miasta.
Nie wiem, nie wiem.
Się tak zdaje.
Jedź ogarnij telefon.
Tak, dokładnie, to jest ten co.
A co, save'nąć też tutaj możemy?
Tak.
To jedź tutaj do save'a.
No wiesz...
No to ten telefon.
To sewniemy tutaj sobie, wyjątkowo.
Jak na starych śmieciach. Fajna sprawa.
Hmm.
Ale to jeszcze nie koniec Ureja misji.
No jeszcze nie.
Także trzymajcie się. Nara.